Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i chciałbym wam zaprezentować moją nową serię, tym razem z serii League of Legends. Spotykamy się od razu w grze, ponieważ nie chciałem was zanudzać tym ładowaniem tych postaci. I co tutaj dużo mówić, mam nadzieję, że seria wam się spodoba. I dzisiaj zagramy sobie Varusem.
Witaj w Twisted Chwila.
Varus póki co jest darmowy, ale mam w planach sobie na niego zbierać. Gram trzy na trzy, ponieważ bardzo dużo osób kręcących na YouTube, większość po prostu gra pięć na pięć i byłoby to by bez sensu, gdybym ja też zaczął... O, Eni pcha się na wieżę. Muszę to zobaczyć. O nie. I było to by bez sensu, gdybym po prostu robił kolejną niepotrzebną serię. Wcześniej kręciłem Minecraft ekstremalnie, jednakże zakończyła się ona na trzecim odcinku, ponieważ nie chciało mi się mało grać Minecrafta, a poza tym zacząłem grać na Pingwin Packu na jeden cztery siedem. A ten serwer, na którym grałem, był pod jeden pięć dwa.
Pojawiły się stwory.
U nas w składzie jest Eni, ja czyli Varus oraz Z. Aj, fuck. Ludzie, nie masz kogo namierzać, lol. Ej, no kurczę, nie mówcie, że zrobicie na mnie pierwszą krew. No, no nie, no. No chyba nie.
Mój czas dobiegł już końca.
Musiałem to zrobić. Zawsze jak ktoś mnie goni, nie mogę się po prostu powstrzymać, żeby go jeszcze nie, nie podgryzać. Kupię sobie miksturki, jedną na to, jedną na to. Najpierw teraz zbieram tysiąc dwieście na kat-, chyba na katalizator ochrony, nie pamiętam dokładnie, jak to się nazywa. Żeby polepszyć trochę naszą manę i stan żywotności. Potem myślę, kupię krwi miecz, a dalej to się zobaczy. Co za cel? Jest moc.
Nadchodzi ich koniec.
Ołtarze odblokują się za trzydzieści sekund.
Garen? Padniesz? Padniesz? Nie, nie padnie.
Moje strzały zawsze trafiają do celu.
Ja! Jaki fail! A już by był first blood. O my g.
Pierwsza krew.
Moja praca nie dobiegła końca.
No oni mają pierwszą krew, lol. Nie wiem, czy w ogóle granie jest za głośno, czy mnie dobrze słyszycie, ale to zobaczy się potem po fakcie już.
Ołtarze zostały odblokowane.
A tak się napaliłem na pierwszą krew. A no nie weszło, no nie weszło.
Sojusznik pokonany.
Uważaj na tego, kto nie ma nic do stracenia.
Strasznie nie lubię walczyć się z tankami róż-, różnego rodzaju, ponieważ oni mają dużo H P i w miarę nawet dobrze walą.
Po, poekspimy trochę na minionkach. Nice, drugi level.
Przeciwnik pokonany.
No ja, to był K S. Ja. A już myślałem. A no nie wyszło. Dzisiaj chyba coś nie mam dnia na, na killa. Xin widzi, idzie, idzie na dół, ale... Cóż. Dobra, idę za Zedem.
Nie ma zbawienia.
Trzeba ich wziąć od tyłu bez skojarzeń.
Zapomniany.
Nie wiem, po co ja to zrobiłem, ale... Nie czepiajmy się szczegółów.
Bez odwrotu.
O kur fuck.
Daj mi cel.
Nie wiem, jakby jakoś spektakularnie tam się wbić na nich. Gdyż Varus nie jest zbyt dobry od odbijania. Mogłem wtedy Garena podpalić. Jak?
Mój cel jest jasny.
Super, nie mam many.
Bez przebaczenia. Nie radzę ze mną zadzierać.
Garen, musisz. Musisz! Go away!
Seryjny zabójca.
Ja nie mogę! No i... No ludzie, co to ma być? Mam trzy asysty, a powinienem mieć trzy kile. Ej, dobra, naprawdę muszę zbierać na katalizator, bo już mi się mana kończy i nawet nie mogę ciskać ze skilli. Nice. Dobra, na razie dwanaście minionków. Czwarty level. Nie jest jeszcze aż tak źle. Bardzo mi się podoba moc pasywna Varusa, ponieważ, ponieważ ona pozwala na zwiększenie szybkości ataku, jeśli zabije się miniona, zdobędzie asystę lub zabije gracz, innego gracza. No już brak many. Po prostu super.
Koniec serii.
O.
No chyba nie. No chyba nie! Nie, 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 nie.
Wróg sieje spustoszenie.
Nie. Z- zatknęło mi w gardle słowo nie. Nie. Nie znoszę Xina, nie znoszę cię. Uroczyście ogłaszam przy widzach, nie znoszę Xina. Dobra. To jest przynajmniej moja opinia. Znaczy nie znoszę walczyć z nim, bo grać to jeszcze, ale... No wiecie, o co chodzi. <laughs> Spoko.
Uważaj na tego, kto nie ma nic do stracenia. Moja praca nie dobiegła końca.
Oj, padnie, padnie. Pod wieży? Musi wpadnąć, musi padnąć!
Udało ci się zabić wroga.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Tak, skaczę po krześle. Dobra, spoko. Teraz możemy sobie kupić katalizator, ale na razie nie chce mi się specjalnie wracać na, na spawn. Ło!
Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Koniec.
Serii. Dwa trupy. Nie, nie mam dwóch trupów. Nie, bo dwa trupy są chyba pod rząd, o ile się nie mylę. W Lola gram obecnie bardzo, bardzo niedługo. Tak, bardzo niedługo. I mam na razie jedenasty level i bardzo mało postaci, chyba tylko cztery kupione. Katę, Karmę, Alistara to za zasubskrybowanie to nie liczy się za bardzo do kupionych. Co tam piszą? Dobra, jest w drodze. Ale tam. Nie wiem, po co oni tak często pingują, jakby ktoś nie widział, że on tam idzie. Jest nasz katali- katalizator ochrony. Dobrze, dobrze powiedziałem. Nie, my- nie pomyliłem się przynajmniej. Na razie dwa kile w osiem minut. W dziewięć minut praktycznie. No nie tak źle, ale mogło być lepiej. Nie będę narzekał. Jeszcze trochę w sumie to ulti zaraz będziemy mieli. Ej, no ludzie, może by mi tak ktoś pomógł?
Seryjny zabójca.
Ny zabójca! Oh yeah. Jak ja lubię takie słowa. Teraz zaraz kupimy K W miecz. A potem kupimy coś na prędkość ataku. Tak mi się zdaje. Nice. Minionek. Go away! Go! Nie wiem, po co już użyłem tego skilla, ale... Chwilami nie myślę, co robię po prostu.
Przeciwnik pokonany.
Oh, nice. O! Napaliłem się na Syndrę, że tak to ujmę. Nie, nie, no nie warto się. Nie warto się rzucać.
Nadchodzi ich koniec.
Dobra, to ulepszymy. W ogóle nie, nie lubię za bardzo tego kołczanu rozkładu, dlatego mało go będę ulepszał. To jest przynajmniej moje zdanie, a nie, nie wiem, czy wy je podzielacie, ale trudno. O nie! Do, nie no, duch mnie uratował. I skit. Ulti.
Mój czas dobiegł już końca.
Przeciwnik pokonany.
Sam, że do tej pory nie wiem, co myśleć do, dokładnie o ulti Varusa.
Moje strzały zawsze trafiają do celu.
Dobra.
Tylko tchórze
Fajnie, jak się gra z jakimś Polakiem, to wtedy można się jakoś porozumieć, w miarę jakoś współpracować. A tak to po prostu jest cienko. E tam nie, nie stać mnie jeszcze na kawu miecz. Kywy miecz. Nie wiem, jak to się czyta w ogóle, ale trudno. Jak tam stoimy ze statami? O, Z... Eni, a, ta, a Z ma na razie zero killi. O, Garen.
Przelew krwi ma swoją
Ej, kurde, bo oni nam ołtarze przejmują. Obydwa ołtarze, mam dziesięć procent chyba premii ataku czy jakoś.
Sojusznik pokonany.
Ale zaraz to zmienimy. Uszcz-, uszczyplimy ich trochę. Dobra, od tyłu, od tyłu.
Pustoszenie.
Scenie! Oh yeah! Beznadzieja. Ja ci dam jak, jakąś beznadzieję. Powiedz coś może na rozluźnienie.
Chcesz zobaczyć coś
<laughs> Report, tak. Report za K S a. Takie stwierdzenie mnie po prostu rozwala. Ludzie się nie znają, za co jest report i mówią, że K S to jest report. A w ogóle to nie był K S, bo razem go biliśmy. Ludzie tak srają o te kile po prostu. No ja te, to znaczy ja na początku też trochę byłem wściekły na Eni. Ale no ludzie, nie popadajmy w histerię. To, że denerwuje mnie to, to nie oznacza, żeby już kogoś wyzywać. Report od razu. Masz reporta. O, heja.
Nie do powstrzymania.
Powstrzymania. No dobra, wrócę na spawn. Kawu miecz. Czy kywy miecz. Dobra, git.
Przed losem.
Ciekawe, czy w tej rundzie dobiję do legendy. Ale czas pokaże.
Przelew krwi
Jak kupię potem coś na prędkość ataku, to kupię sobie ten jakiś... O, to kupię. Pas z giganta, ponieważ według mnie trochę... Wiem, że nie powinienem za dużo dawać na H P, ale zawsze się przyda trochę wie-, większy zapas zdrowia. I prędkość ataku w ogóle na Varusie to jest pod... klucz do sukcesu. Dobra, też pi-, będę pingował.
Sojusznik pokonany.
Nie lubię cię, Z, ale zachowam sportową postawę i nie. No dobra, nie.
Sojusznik pokonany.
No dobra, nie zachowam <laughs> sportowej postawy. Cofam to. Ile oni mają H P w ogóle? Pocze-, poczekaj. O fuck!
Uważaj na tego, kto nie ma nic do stracenia.
<laughs> Dobra. Nie, nie zachowuję się sportowo. Możecie mnie uznać za tchórza, ale to nie jest odwaga. To jest, to jest czysta głupota.
Nie dobiegła końca.
Dobra, zaczaję się jakiś w krzakach. Dobra. Myślę, że w którymś odcinku zaprosiłbym do gry jednego ze swoich znajomych,
Zniszczono twoją wieżę.
Zapomniano mnie.
żeby było po prostu ciekawie, żeby jakoś urozmaicić. Żeby była jakaś różnorodność, nie wiem jak to nazwać.
Sojusznik pokonany. Dominacja. Dwa trupy na koncie wroga.
Będzie?
Dwa.
Trupy!
Nie ma zbawienia.
Wienia. Owszem, nie ma zbawienia. Masz rację. Popieram cię, masz rację, Varus, jesteś pro, tak. Dobrze się rozumiemy. Dobra, idę kupić coś na prędkość ataku, nie będę z tym zwlekał. Dobra, wy-, wydupczę tylko, <laughs> wydupczę. Roz-, rozwalę tylko te minionki. Nie mogę się powstrzymać.
Mój czas dobiegł już końca.
Ale teraz przyznam się, to co zrobiłem Zedowi to był... <laughs> Jaki nobek.
Nie ma zbawienia.
Nie moc umiara. Przepraszam, jeśli to słyszycie, ale tu mój, mój pies... Gdzie to jest? Dobra, mój pies daje koncerty.
Zapomniano mnie.
Dobra, idziemy dalej. Specjalnie teraz chcę zdenerwować tego Zeda.
Uważaj na tego, kto nie ma nic do stracenia.
A nie wiem, czy uda się na Xina.
Mój cel jest jasny.
Dobra, nie dogonię go już.
Nie radzę ze mną zadzierać.
Tak, dostanę reporta za to, że go zabiłem przeciwnika. Naprawdę, Z, Z brawo.
Co to żal.
O, Garen, Garen, Garen.
Daj mi cel.
O nie, Eni go już.
Sojusznik pokonany. Legenda.
Genda!
Robię to, co muszę.
Dobra, ulepszę tą moją znienawidzoną moc. <laughs> Tak, Z, Z mi pewnie reporta już szykuje. Czekajcie, zaraz wrócę, muszę tego coś załatwić. Dobra, już jestem. Tutaj chyba kupimy to. Gdzieś to był. O. To huragan Ru- Ruana, nie wiem jak to się czyta. Pozwala nam na wystrzelenie dwóch strzał.
Swoją cenę.
Nie mam bladego pojęcia, co znaczy to takie zielone kółeczko. Jeśli możecie, to proszę napiszcie mi w komentarzach.
Mój czas dobiegł już końca.
Ja tam Garen padnie.
Moja praca nie dobiegła końca.
Jezus Maria, jak ja nie znoszę Zeda. Działa po prostu na mnie jak płachta na byka. Ten, ten przynajmniej. Legenda! Super. Dobra, to miałem kupić pas giganta, ale to jest chyba nawet lepsze.
Tylko tchórze uciekają przed losem.
Przejmiemy ołtarz. Jestem nafidowany, super. Raz, dwa, przejmiemy. Dwa ołtarze przejęli, a nasi w ogóle się, zauważyłem ostatnio gracze, w ogóle tymi ołtarzami nie przejmują. Powinni. Naprawdę jest wielka przewaga, jeśli ktoś kontroluje ołtarze. To już za trzy miliony ma chyba dziewięć złota więcej. To może się wydać mało, ale to zawsze jest coś. Siema. Legenda!
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Oh yeah, epic, epic battle. Dobra, bez sensu, bez sensu. Poczekam na miniony. Dobra, idźcie.
Robię to, co muszę.
Co to miało być?
Zwycięstwo!